Jaki los spotkał 157 osób, które przeżyły tę katastrofę? Co się stało z ludźmi, którzy już na całe życie będą mieć przed oczami widok tonących matek, dzieci, braci, przyjaciół? Cóż, wszyscy zostali umieszczeni w czymś, co nosi nazwę Ośrodka Przyjęć, Centro di Accoglienza. Ośrodek przyjęć otoczony jest wysokim płotem z drutem kolczastym strzeżonym przez uzbrojonych żołnierzy, oddzielonym od reszty świata podwójną bramą. Składa się z 4 budynków, obliczony na 250 osób, mieści ich obecnie około 800. To całkiem niewiele, zważywszy, że w przeszłości Lampedusa gościła nawet 5 do 6 tysięcy uciekinierów, a podczas przewrotu w Tunezji w roku 2011 nawet 20 tysięcy. Kilkudziesięciu rozbitków dziennie dostaje zezwolenie na wyjście do miasta. Często wychodzi ich więcej, bo ogrodzenie ośrodka nie wszędzie jest szczelne. W ośrodku Erytrejczycy nie są sami. Większość nadal stanowią Syryjczycy, są też Palestyńczycy lub Arabowie podający się za takich, są przybysze z Afryki subsaharyjskiej. Widać ich często, zwłaszcza popołudniami, na ulicach Lampedusy. Widać ich modlących się w miejscowym kościele. Inni spacerują bez celu, oblegają automaty telefoniczne, usiłując dodzwonić się do rodzin. Karty telefoniczne podarował im papież. Inni, zamożniejsi, kupują karty SIM do swoich telefonów komórkowych. Trzeba było nagiąć przepisy, żeby im je sprzedać, bo włoskie prawo wymaga okazania dokumentów zameldowania we Włoszech. A jak na tę kolejną tragedię u progu domu zareagowali mieszkańcy Lampedusy? Jak przyjmują na przykład muzułmanów, którzy nie zawsze przychylnie odnoszą się u siebie do chrześcijan?
Episodi di particolare tensione tranne nei momenti in cui la primavera araba 2011 fece sbarcare sull'isola più di 20.000 persone nel giro di pochi giorni, ma si trattava di un altro tipo di emigrazione, di qualità e di quantità di persone che sono emigrate.
Nie było szczególnych napięć, może za wyjątkiem tych, jakie narodziły się podczas arabskiej wiosny w Tunezji, kiedy na wyspie znalazło się ponad 20 tysięcy osób, które dopłynęły w kilka dni. Ale to była inna imigracja, jeśli chodzi o jakość i ilość przyjezdnych. Świat musi dowiedzieć się, że na 1000 przybywających tu osób 400 ucieka przed wojną domową w Syrii, 200 pochodzi z Palestyny.
Attualmente è bene prenderne consapevolezza, la proporzione è questa: su 1000 persone 400 stanno fuggendo dalla guerra in Siria, 200 vengono dalla Palestina.
Tu nie chodzi o starcie religii, tu chodzi o cenę, jaką narody z Bliskiego Wschodu i Centrum Afryki płacą za próby zachowania spokoju przez państwa zachodnie.
E quindi si tratta di acquisire la consapevolezza che non si tratta di uno scontro di religioni.
Nie należy więc nadawać dodatkowych znaczeń wydarzeniom takim jak imigracja.
Przed kościołem widać buty, a w środku modlących się na sposób muzułmański.
Questi sono eritrei etiopi, cattolici di rito latino della popolazione Habesha.
To są Erytrejczycy i Etiopczycy, katolicy obrządku łacińskiego, wywodzący się z ludów abisyńskich.
E quindi diciamo, domenica erano presenti alla celebrazione eucaristica, hanno cantato, hanno pregato, sì, sono i sopravvissuti che ancora rimangono, i 160 circa sopravvissuti della tragedia del 3-4 ottobre.
W niedzielę celebrowali z nami Eucharystię, modlili się i śpiewali z nami. Wśród nich 155 tych, którzy przeżyli katastrofę z 3 października. A my razem z nimi modliliśmy się za nich, żeby ich marzenie dołączenia do rodzin i przyjaciół w krajach Europy Północnej jak najszybciej się spełniło.
E quindi noi abbiamo pregato perché secondo il loro desiderio al più presto raggiungano i loro parenti e amici che li aspettano nelle nazioni nord europee.
Ale jeśli Bóg zechce i będą tu nadal, to my ich oczekujemy w kolejną niedzielę.
Ma se secondo la volontà di Dio che restino ancora qui, ci siamo dati appuntamento domenica, ma in realtà lei vede che ci vediamo.
Choć tak naprawdę widział Pan to sam. Przychodzą tu codziennie modlić się w kościele.
Devo dire che Lampedusa sta dando un esempio di quello che dovrebbe essere normale.
Powiedziałabym, że Lampedusa daje przykład tego, co powinno być normalne. Byliśmy gościnni po prostu dlatego, że widzieliśmy twarze tych ludzi.
Noi siamo stati accoglienti semplicemente perché abbiamo visto in faccia queste persone, e perché le abbiamo viste scendere da quei barconi e non c'è stato nessuno che ha dovuto spiegarci le ragioni di questi viaggi.
Widzieliśmy, jak schodzą z tych barek. Nikt nigdy nie musiał nam tłumaczyć powodu tych podróży. Nikt nie musiał nas uspokajać, mówiąc, to nie jest inwazja. Zrozumieliśmy, bo sami mamy podobne doświadczenia.
Non c'è stato nessuno che ha dovuto tranquillizzarci, non è un'invasione.
Odpowiedź Lampedusy to odpowiedź, jaką daliby mieszkańcy jakiejkolwiek wyspy, jakikolwiek naród morski.
Mieszkańcy Lampedusy są wściekli. Wściekli na władze centralne, na Europę i na świat. Że nikt im nie pomógł, że konsekwencje dramatu wstrząsające wieloma regionami Afryki i Bliskiego Wschodu zostały zrzucone na ich barki. Tu na barze przed portem wypisali na prześcieradle: nie czujemy się Włochami. Dalej nad portowymi warsztatami: jeśli nie chcecie kolejnych trupów na plażach, otwórzcie prom Trypolis-Rzym. I jeszcze Lampedusa, wyspa, której odmówiono praw. To jest miejsce, na którym 8 lipca 2013 roku papież Franciszek odprawił mszę. To była jego pierwsza po wyborze podróż poza Watykan. Tu, pod tą łodzią, za tą barierą, znajdował się ołtarz. Tam, na piaszczystym boisku, stali wymieszani mieszkańcy Lampedusy i imigranci. Na latarniach dalej powiewają papieskie flagi.
Cercavano un posto migliore per sé e per le loro famiglie, ma hanno trovato la morte.
Szukali lepszego miejsca dla siebie i dla swoich rodzin. Ale znaleźli śmierć.
Quante volte coloro che cercano questo?
Gdzie jest twój brat? Głos jego krwi dobiega aż do mnie, mówi Bóg. To nie jest pytanie zwrócone do innych. To pytanie jest do mnie, do ciebie, do każdego z nas. Ci nasi bracia i siostry usiłowali uciec od trudnych sytuacji, usiłowali znaleźć trochę pogody i pokoju. Kto jest odpowiedzialny za krew tych naszych braci i sióstr? Nikt. Wszyscy tak odpowiadamy. To nie ja. Ja nie mam z tym nic wspólnego. Może inni, ale na pewno nie ja. Ale Bóg pyta każdego z nas. Gdzie jest krew twojego brata, której krzyk dociera aż do mnie? Dziś nikt na świecie nie czuje się za to wszystko odpowiedzialny. Straciliśmy poczucie braterskiej odpowiedzialności. Wpadliśmy w obłudę.
La cultura del benessere che ci porta a pensare a noi stessi ci rende insensibili alle grida degli altri, ci fa vivere in bolle di sapone che sono belle, ma non sono nulla, sono illusioni del futile, del provvisorio, che porta all'indifferenza verso gli altri.
Kultura dobrobytu powoduje, że myślimy o nas samych. To ona czyni nas nieczułymi na krzyki bliźnich, powoduje, że żyjemy jak w bańkach mydlanych, które są piękne, ale są niczym, są złudzeniem zbędnego, nietrwałego. Prowadzi nas to do obojętności na innych, ba, prowadzi do globalizacji obojętności.
Anzi, porta alla Disazione dell'indifferenza.
Kto zapłakał po śmierci tych braci i sióstr? Kto zapłakał po ludziach, którzy byli na barce? Po młodych matkach wiozących swoje dzieci? Po tych mężczyznach, którzy poszukiwali czegokolwiek, co mogło utrzymać ich rodzinę. Jesteśmy społeczeństwem, które zapomniało doświadczenia płaczu, wspólnego czucia. Globalizacja obojętności odebrała nam zdolność opłakiwania. Panie, w tej liturgii, która jest liturgią pokuty, prosimy o przebaczenie za obojętność wobec tak wielu braci i sióstr. Prosimy Cię, Panie, o przebaczenie za tych, którzy się umościli, zamknęli we własnym dobrobycie, prowadzącym do znieczulicy serca. Prosimy Cię o przebaczenie za tych, których decyzje na szczeblu światowym stworzyły sytuacje prowadzące do takich dramatów. Przebacz, Panie.
Papież mówił te słowa 3 miesiące przed październikową tragedią. Nie został wysłuchany.
Beh, Papa Francesco è una persona straordinaria, credo che questo l'abbiamo già capito tutti.
Papież Franciszek jest nadzwyczajny, to już chyba wszyscy zrozumieli.
Noi l'abbiamo visto, ricevuto qui, è veramente una
My go widzieliśmy, przyjęliśmy tu i dla nas to wydarzenie historyczne. Papież dał mojej wyspie godność, przywrócił jej charakter wyspy ratunku.
pagina di storia che ha dato dignità alla mia isola, l'isola luogo, l'isola di salvezza.
Do tamtej pory znana była jako wyspa emigrantów, wyspa nielegalnych. A tak nie jest. To on otworzył światu oczy.
Fino a poco tempo prima era conosciuta come l'isola degli sbarchi.
Stała się wyspą człowieczeństwa.
È diventata l'isola dell'umanità nel rispetto della verità, dei fatti e della storia di questi ultimi 15 anni.
Tak, stała się wyspą człowieczeństwa, bo tak jest naprawdę, bo takie są fakty, taka jest historia tych ostatnich 15 lat.
Stiamo tornando al senso della sua visita, della sua presenza e del suo discorso, del suo insegnamento.
Codziennie powracamy z wiernymi do tej wizyty. Staramy się dotrzeć do jej sedna, do jej najgłębszego sensu. Musimy zrobić coś takiego jak papież.
Riteniamo che dobbiamo fare un'operazione simile per quello che compete a una parrocchia, a un prete, ai cittadini che vengono qui a Lampedusa, di discernimento, cioè di capacità di saper giudicare bene questo tempo particolare che ci è dato da vivere, questa storia, questa condizione geografica dell'isola, questo evento in realtà che dicevo, e ribadisco la
My, jako parafia, jako wierni, jako obywatele, musimy odróżnić, zdobyć zdolność dobrego oceniania tych trudnych czasów, tych wydarzeń, tego specyficznego położenia geograficznego. Tak, powoli zdobywamy świadomość, że musimy zachowywać się przykładnie, być przykładem. Spadły na nas zadania ponad nasze siły, za duże jak na tak niewielką wspólnotę.
Dwa kroki od portu, tuż obok miejsca, w którym papież odprawiał mszę, znajduje się cmentarzysko łodzi, które rozbiły się o skałki w pobliżu Lampedusy. Nieme świadectwo desperacji, często tragedii, spektralne muzeum podróży, a czasami życia, gwałtownie przerwanego.
Have you told this story to authorities here in Italy, to the, I don't know, to the persecutors, to the police, to Carabinieri, that you haven't been rescued?
Czy opowiedziałeś swoją historię lokalnym władzom, prokuraturze, policji, karabinierom, że nikt was nie ratował, chociaż mieli taki obowiązek, bo prawo morskie narzuca obowiązek ratowania innych w morzu?
It is an obligation to the people to rescue other people in the sea.
We told this for all people, not only for the.
Tak, oczywiście, opowiadam o tym wszystkim, nie tylko władzom.
We try to go to the world through the mass media.
Mówimy tak głośno, jak tylko się da.
I did personally many interviews to know the world but still any solution.
Rozmawiałem z wieloma dziennikarzami, żeby świat wiedział, co się wydarzyło, ale ciągle nie mamy żadnego rozwiązania, żadnej odpowiedzi.
Still, we ask for the Italian government almost three questions.
My sformułowaliśmy trzy prośby pod adresem władz włoskich. Pierwsza, żeby informowali nas, co zamierzają robić z ciałami naszych braci i sióstr.
One is anything we should be talking over the dead of our brothers.
Ale 10-13 dni po tragedii, bez informowania nas, zabrali wszystkie ciała z lotniskowej chłodni, a przecież obiecywali, że poinformują nas o wszystkim, co zamierzają robić z ciałami naszych bliskich, i nie zrobili tego.
If it organize any thing for that dead, we asked him to tell us. But within 13 days, I think, within 13 or 10 days, they try to take the dead body from the airport center to the hall.
Wręcz przeciwnie. Wymyślili dla nas jakiś program w obozie, żebyśmy byli zajęci, kiedy zaczęli wywozić ciała naszych bliskich. Potem dowiedzieliśmy się, że po prostu zabrali je z lotniska do portu, ale jeden z naszych przyjaciół był tam.
They tried to take without permitting us, without telling us.
Zadzwonił do nas, my przybiegliśmy pytając, dlaczego to robicie, przecież obiecywaliście.
But the police was promising us, we will tell you whatever we will did.
Nie odpowiedzieli, odgrodzili nas.
We arranged other program in the camp for us, and they also they started to take the body of our brother, like sick what they did for sheep or for some animal.
Przez ponad godzinę próbowaliśmy namówić ich do zmiany decyzji. Obiecywali nam także, że jeśli będą organizowali jakikolwiek pogrzeb, to nas zawiadomią, obiecali. Tak, oczywiście, jeśli zrobimy pogrzeb, zabierzemy was wszystkich, żebyście mogli w nim uczestniczyć.
I don't know. They simply taken from the airport to the port.
Ale wykluczyli nas, nie pozwolili nam wziąć udziału w pogrzebie naszych rodzin i przyjaciół, a wszyscy, którzy przeżyli, 155 osób, miało tam rodziny i przyjaciół.
But our friend was there in the center, and they saw them immediately. They promised us, this our brother Italian please come right now. They said, and we come.
To tak, jakby zabili nas po raz drugi.
Brother, why you
But your families, your friends, your brothers and sisters were burned with numbers, no names.
Twoi bliscy, rodacy, bracia i siostry zostali pochowani, oznaczeni liczbami, bez imion.
Why nobody asked you what was the name of the victim of this tragedy?
Dlaczego nikt nie zapytał was o imiona ofiar tej tragedii?
There is many problem to do this, to label their names, because you know when the tragedy
Było sporo problemów z identyfikacją, z przypisaniem nazwisk do ciał. Kiedy doszło do tragedii, znaleźli jedynie 111 ciał.
that time they found
Te ciała można było zidentyfikować, można było powiedzieć, kto to był. To było możliwe, ale następnego dnia pogoda była słaba, były fale, więc nawet nie próbowano wydobywać ciał.
those body can
I tak przez kilka dni, aż do czasu, gdy pogoda się poprawiła.
but for the next day, in the next day there was web, the condition was bad.
Wtedy postanowili je wydobyć. To naprawdę było straszne i trudno było zidentyfikować te osoby bez badań DNA.
They didn't try to take
Próbowaliśmy to robić na podstawie dokumentów, które zmarli mieli przy sobie w chwili tragedii, na podstawie ubrań, w jakie byli wtedy ubrani.
get the So later on, after the condition okay, time they get the body.
Ale było to bardzo, bardzo trudne.
So it is very, very, very problem identify.
Dlatego był problem z oznaczeniem ciał. Dlatego nie przypisano im nazwisk. To jest problem. Służby robiły zdjęcia tych ciał i dopisywały do nich kolejne numery.
Even except the
Słyszeliśmy tylko obietnice i obietnice, mnóstwo obietnic, że rozwiążą ten problem.
name. We try to identify their documents.
Nie robili nic innego, tylko obiecywali.
Simply they promising many, many, they promising Many things.
Yeah. Welcome to Italy.
Yeah,
Welcome to Italy.
Witaj we Włoszech.
It's going like
but
Tak to tutaj wygląda.
so every time, everywhere.
still we didn't find solution. Also, we need the DNA test.
Ciągle nie znaleźliśmy pomocy.
DNA test. We ask them DNA test.
Potrzebujemy testów DNA. Ci, których bracia lub siostry przeżyli, zostali uratowani, prosili o możliwość przeprowadzenia testów DNA.
Those who have brothers, sisters rescued. Yes, we asked them to do the DNA.
Prośby zostają bez odpowiedzi. Pytamy ich, czy jeśli nie chcą brać udziału w ceremoniach, czy możemy opuścić wyspę.
Still, there is no reply. They didn't reply. I don't know. Even we asked them if they didn't participate in our brother's ceremony,
Nienawidzimy tej wyspy. Nie wyobrażasz sobie, jak trudno patrzeć na ziemię, gdzie zginęli twoi bracia. Nie wiemy, dlaczego każą nam tu być.
we asked them to took us from this area.
You know, now it is an international problem.
Teraz to jest problem międzynarodowy. Czego oczekujecie od Europy? Co powinna zrobić natychmiast?
Yeah, especially the first one, what we expect, what we need, especially
Po pierwsze chcielibyśmy, potrzebujemy. Czego potrzebuje 155 osób, to żeby wydobyte z morza ciała naszych braci wróciły do bliskich.
first one, son, body,
W naszej kulturze odzyskanie ciała zmarłej córki czy syna jest traktowane jako prezent.
brothers, the same
Ludzie z innych krajów mają trudności ze zrozumieniem tego.
who have
To naprawdę bardzo dla nas trudne.
sons or daughters, they consider as a gift.
Nasi bliscy czekają na ten gest. Chcą pochować członków rodziny.
L'isola ha subito anche questo affronto per la percezione che in genere si ha della morte dappertutto e per di più in un'isola così piccola che vuole dare accoglienza, il fatto che non ci sia stata la possibilità di pregare, di offrire un fiore, di versare una lacrima sull'altare, è anche il modo un po' scomposto, no, indegno dell'Italia ma di qualsiasi altra nazione d'Europa in cui si sono realizzate queste esequie in questa forma, ecco, ha gettato nello sconforto Lampedusa perché, come diceva lei all'inizio, associare il nome di Lampedusa a tragedia, a vicenda tragica, ecco, non fa onore ai lampedusani, ma non lo farebbe neanche all'Italia e non lo fa neanche all'Europa.
Wyspa padła ofiarą również tego afrontu. Dramat śmierci istnieje wszędzie, a tym bardziej na tak maleńkiej wyspie. Tu śmierć sprawia wielkie wrażenie. Więc fakt, że nie było nabożeństwa dla tak wielu ofiar tej katastrofy, że nie było żadnej ceremonii pogrzebowej, że nie można było położyć kwiatka, uronić łzy na ten długi rząd trumien, to było nie w porządku. To było niegodne Włoch, niegodne żadnego narodu europejskiego. To, że nie było prawdziwego pogrzebu, pogrążyło mieszkańców Lampedusy w rozpaczy. Bo kojarzyć Lampedusę z tragedią nie jest zaszczytem dla Lampedusy, dla Włoch, dla Europy. Więc modlimy się, żeby władze, siły zbrojne, urzędnicy, żeby nadali temu wszystkiemu wymiar humanitarny, żeby potraktowali to z delikatnością i umiarkowaniem, żeby potrafili nad tym zapanować.
E quindi i lampedusani pregano e testimoniano con le autorità civili, le forze dell'ordine.
Lei è fresca di Bruxelles, questa volta è tornata con qualche cosa di concreto, con un sacco di nuove promesse.
Dopiero co wróciła pani ze szczytu Unii w Brukseli. Czy z czymś konkretnym tym razem, czy z nowymi obietnicami?
Ma credo che ci siano in questo momento soltanto parole.
W tym momencie to są tylko słowa. Oczywiście to są słowa nowe, takich jeszcze nie słyszeliśmy.
Certo sono parole nuove che ancora non avevamo sentito, c'è un'attenzione diversa.
Jest inne podejście. Nie chciałabym być nadmierną optymistką, wręcz przeciwnie. Martwię się przyszłością, ale muszę przyznać, że to jest coś w rodzaju rewolucji, która się zaczyna.
Io non voglio essere ottimista perché anzi sono molto preoccupata.
Cieszę się, że ta rewolucja zaczyna się od Lampedusy, która do tej pory była biedną peryferią Europy.
Però devo anche prendere atto che è come una rivoluzione che sta cominciando.
Duże kraje zrzuciły całą odpowiedzialność na nas. To była bardzo ciężka samotność.
Sono contenta che stia cominciando da Lampedusa, perché Lampedusa finora invece è stata la periferia d'Europa in cui sono
Teraz czekamy na tę nową Radę Europejską na początku 2014 roku. Chociaż właśnie dzisiaj jest dobry moment, żeby zacząć prowadzić nową politykę, a nie tylko wypowiadać nowe słowa.
scaricati paesi grandi.
Che cosa si aspetta da Frontex, da questa agenzia europea per controllo delle frontiere che finora controlla perfettamente le frontiere dell'est, ma il sud?
Czego spodziewa się pani po Frontexie, tej unijnej agencji z siedzibą w Warszawie, która do tej pory świetnie zajmuje się wschodnimi granicami Unii, ale zaniedbuje granice południowe?
Il problema sono gli stati membri che si affacciano sul Mediterraneo, che hanno paura di perdere la sovranità nazionale.
Problemem są kraje członkowskie leżące nad Morzem Śródziemnym, które obawiają się utraty części suwerenności.
Frontex dovrebbe cambiare nome,
A Frontex powinien zmienić nazwę, zmienić cele, tak aby najważniejszym było niesienie pomocy, bo na południu Morza Śródziemnego nie ma na razie dramatycznego problemu o charakterze ekonomicznym.
cambiare obiettivi, avere il soccorso come principale obiettivo, perché a sud del Mediterraneo non c'è in questo momento una emergenza immigrazione irregolare di tipo economico.
Tam jest teraz przede wszystkim poszukiwanie azylu, a na to trzeba zareagować pomocą humanitarną.
A sud del Mediterraneo in questo momento c'è una richiesta d'asilo
To musi być skoordynowana akcja europejska, a nie pojedynczego kraju. Potrzebujemy wspólnej polityki opartej o zasadę nieodpychania ludzi szukających azylu.
e quindi è una risposta umanitaria che va data.
We consider the Italy as our killer.
Widzimy Włochy jako naszego mordercę.
You know, we dislike this country because it's difficult to live in a place where your brother is lost.
Przestaliśmy lubić ten kraj. Trudno jest żyć w miejscu, w którym straciłeś bliskich. To byłoby bardzo trudne dla każdego człowieka i dla nas jest to trudne.
It is always normal all the people.
Więc jeśli to możliwe, jest nas 155.
It is difficult to live here. So if it is possible, all this 155 people, we need to leave this country.
Chcemy opuścić ten kraj. Możemy żyć w każdym kraju europejskim poza Włochami. Jeśli zapytasz mnie, dlaczego nie we Włoszech, zrozum, że oni mogli nas uratować, ale nie zrobili tego.
Except Italy, we prefer to live any country of the Europe.
Powiedzieli, że nie zabiorą ciał z Lampedusy, ale nie zrobili tego.
Except Italy. Because why, if you ask me why not in Italy, imagine even they can able to rescue us, they didn't rescue us.
Także dlatego, że wykluczyli nas z udziału w pogrzebie, jeśli można tak to nazwać. Czego więc możemy się spodziewać od Włochów? Niczego. Oni po prostu nami manipulują, nie liczą się z nami.
Even they can able to tell us for taking the body from Lampedusa to Agrigento, they didn't tell us.
Dlatego nienawidzimy Włoch. Definitywnie.
So that's why we hate Italy. Definitely, we hate Italy.
Co dalej z uciekinierami? Cóż, szczyt Unii Europejskiej z końca października odłożył tę kwestię do nowego roku. Potem być może podjęte zostaną jakieś nowe decyzje, być może Europa zdecyduje się na nowe podejście do problemu, może znajdzie jakieś nowe sposoby przyjmowania azylantów, a może spróbuje rozwiązać problemy, które teraz popychają ich do ucieczki.
Ale pozostaje pytanie, ile jeszcze istot ludzkich utonie w morzu, nim europejscy politycy podejmą jakieś decyzje, nim znajdą w sobie, jak mówi papież, zdolność współczucia. Tymczasem premier Włoch Enrico Letta zdobył się na gest, którego ocenę pozostawiamy widzom. Przyznał obywatelstwo włoskie zmarłym w katastrofie z 3 października. Nie nadał obywatelstwa tym, którzy przeżyli. Oni nadal siedzą za drutami kolczastymi tego, co eufemistycznie nazywa się ośrodkiem przyjęć. Czego pragną? Co ich czeka?
You personally, how you imagine your future?
Jak wyobrażasz sobie swoją przyszłość?
Yeah, but while I'm speaking personally,
Każdy z nas przyjechał tutaj z różnymi planami.
came here from different platform.
Osobiście chcę opuścić ten kraj.
I want to leave this country.
Zaakceptuję każdą pracę w każdym innym państwie Europy.
That means,
But you're a specialist, maybe somebody need
Ale jesteś specjalistą, może ktoś będzie cię potrzebował.
you know,
maritime specialist.
the first thing what I would like is
Po pierwsze, chciałbym podnieść moje kwalifikacje. To moje największe pragnienie. Potem chciałbym pracować, zbudować nowe życie.
knowledge.
Sure. And how many people among you, among this 155,
Jak dużo osób z waszej grupy 157 osób ma podobne do ciebie ambicje?
have the same ambition as you to upgrade the education, to go?
Chcą się uczyć. Unia Europejska mogłaby wam w tym pomóc w ciągu kilku dni, gdyby chciała.
This, I believe, European Union can do in few days, if want.
Yeah, almost all the people who complete their education in Eritrea, they have like this ambition.
Większość z nas pokończyła szkoły w Erytrei i ma podobne ambicje. Chcą się uczyć.
Want to upgrade education, and
Wiemy, że bez wykształcenia nie ma życia.
without education there is no life. We have like the idea.
And what you wish for your country, for Eritrea, which now, okay, I don't want
A czego życzyłbyś swojej ojczyźnie, Erytrei?
No, no, no.
you to explain your opinion about political situation in Eritrea, but we all know that Eritrea is not exactly the example of democracy.
Nie oczekuję od ciebie opinii o sytuacji politycznej w tym kraju. Wiemy, że to nie jest kraj demokratyczny, ale czego byś jej życzył?
What's your wish for your country? What you wish to?
I don't want to speak about Eritrea, please.
Nie chcę o tym mówić.
Let's leave. Let's leave it.